Mam tu dwa zdjęcia wykonane aparatem cyfrowym i pokażę teraz po już poznaniu przez nas krzywych dwie metody na to, jak można dzięki właśnie krzywym wpłynąć na modyfikację kolorów i na ich intensywność i barwę. Zajmiemy się może najpierw tym zdjęciem nad jeziorem, prawda, niby ładne zdjęcie zrobione, ale dzięki krzywym będziemy mogli sprawić, że bardziej poczujemy tutaj klimat takiego zachodu słońca i tylko dzięki krzywym, bo oczywiście metod jest mnóstwo, ale pokażę, jak to zrobić krzywymi. Na pewno używamy do tego warstw korekcyjnych, bo w tym momencie mamy wpływ na ich modyfikację późniejszą. To klikamy sobie krzywe. No, możemy rozpocząć od tego, żeby sobie jak zwykle zwiększyć trochę kontrast. Ja może to zdjęcie dam jeszcze na pełny ekran. Zbliżymy sobie. No, możemy ukryć histogram. Tak, zwiększamy, dajemy sobie krzywe. I tak, zwiększamy sobie kontrast, czyli tworzymy tą krzywą S. Lekkie odchylenie, żeby za duży kontrast nie był. No i teraz możemy zabawić się kanałami. Mamy tutaj kanał czerwony, zielony, niebieski, bo jesteśmy w RGB. I tu już jest naprawdę wolna, wolna ręka. Oczywiście bez przesady, trzeba trochę mieć <clears throat> wyczucia z tym wszystkim, bo oczywiście jeżeli za bardzo, prawda, przegniemy, no to możemy stracić w ogóle informacje o detalach. I sobie na przykład ściągniemy teraz, jak widzimy, już ten klimat pomału tworzy się ciekawszy. Możemy sobie spróbować w drugą stronę. Powiedzmy taki bardziej złoty. Mi się bardziej podoba taki w kierunku tego czerwonego. Jeżeli byśmy chcieli sobie w którymś momencie sprawdzić, w którym jesteśmy zakresie tonalnym, to możemy sobie tutaj przejechać kroplomierzem i widzimy, pojawia się nam takie kółeczko i widzimy, gdzie jest zakres tonalny, który sobie chcemy zmodyfikować. Może zobaczymy, jak trochę przyciemnimy jeszcze. Oczywiście, jeżeli będzie coś za mocne, to w każdej chwili możemy zmniejszyć krycie.
No i na przykład coś takiego, taki efekt. Jak widzimy, no, bez modyfikacji i z modyfikacją. Możemy oczywiście jeszcze sobie wpływać na, to już jest kwestia, prawda, też paru prób podjętych przez każdego. Możemy oczywiście tutaj sobie zmniejszać krycie takiej warstwy wtedy, jeżeli uważamy, że trochę za mocno jest dodany nasz efekt. Możemy również zmieniać tryb mieszania, na przykład możemy zobaczyć, co się stanie w momencie, jak damy mnożenie. Tutaj zdradzę, że mnożenie ściemni obraz. A możemy również zobaczyć, co by się stało w momencie, gdybyśmy utworzyli jakąś jeszcze jedną krzywą. Coś tutaj zobaczyli, na przykład jakimś kolorem czerwony, może niebieskiego teraz trochę więcej damy. Naprawdę możliwości jest bardzo dużo. No i oczywiście też możemy zmienić tryb mieszania, na przykład ściemnić, troszeczkę ściągnąć. Możemy sobie porównać, co to daje nam, zobaczyć na jakiś inny, na przykład łagodne światło. To już jest potem kwestia eksperymentu, prawda? No i to łagodne światło było całkiem, całkiem ok, tylko może z mniejszym kryciem. I w każdej chwili możemy sobie modyfikować, klikamy dwa razy. Mamy wpływ na nasz wykres krzywej. No i to na ten sposób sobie utworzyliśmy jakieś przykładowe zdjęcie, które jest tutaj Było trochę za mocno może. No ale na przykład tak. Przykładowe zdjęcie sobie przerobiliśmy. Teraz na pewno ten klimat zachodu słońca jest teraz o wiele, o wiele ciekawszy. Wcześniejszy obrazek i po modyfikacjach dokonanych przez nas. No jak mówię, kwestia eksperymentu tutaj. <clears throat> Teraz pokażę bardzo ciekawy sposób z wykorzystaniem nowej przestrzeni kolorów Lab na zintensyfikowanie barw kolorów. I to jest też za pomocą, z wykorzystaniem krzywych. Mi się akurat przesunęło. Z wykorzystaniem krzywych. Oczywiście moglibyśmy użyć warstwy korekcyjnej barwa nasycenie, nasycić te kolory, ale ten efekt wtedy nie jest taki ciekawy i na pewno tracimy też trochę informacji o szczegółach. Natomiast kiedy zmienimy sobie tryb na Lab, spłaszczymy i teraz utworzymy warstwę korekcyjną krzywych. Widzimy, że mamy dostęp do trzech kanałów, jasność A i B. I tutaj bardzo ciekawa jest sprawa też z kontrastem, bo w momencie, kiedy my sobie ustawimy tutaj kontrast na kanale jasności, nie będzie to miało żadnego wpływu na kolory, co jest też bardzo ciekawą funkcją tej przestrzeni kolorów. Czyli my sobie tutaj ustawimy jakiś mały kontrast, zwiększmy. I teraz metoda na wzmocnienie barw. Przesuwamy suwak na kanale A, no powiedzmy tak o 2 i identycznie o tą samą ilość przesuwamy suwak punktu czerni. Ważne jest to, żeby ta linia pozostała prosta na początku, sobie zobaczymy. Potem w momencie, kiedy będziemy chcieli ocieplić, oziemnić zdjęcie, to możemy sobie to zmodyfikować. I równocześnie to samo robimy na kanale B. Jak widzimy, zdjęcie nabiera pięknych, pięknych kolorów. Możemy oczywiście zobaczyć, co by było, gdybyśmy chcieli sobie tutaj jeszcze bardziej te kolory albo ocieplić, albo oziębić. Powiedzmy sobie jeszcze je bardziej tutaj ocieplimy. No, na kanale A też możemy zobaczyć, co by się stało. No ale tutaj akurat możemy to spokojnie włączyć. Jak widzimy, jest to bardzo, bardzo szybki sposób, a daje naprawdę fantastyczne efekty. Bez zdjęcie jest zupełnie niewyraziste i po zastosowaniu sztuczki z krzywymi w trybie Lab.